Pasma kawałeczek nowego. Wyczesujemy do góry. I tu już widać, widać jak na dłoni. Tylko że jak jesteś początkująca, to zostaw to, bo możesz zrobić błąd. I weź kolejny pasmo. I kolejny. I potem tą ostatnią sekcję tutaj bierzesz troszeczkę taką grubszą, tak jakby trochę z boku i łączysz z tym pasmem, które ostatnio ostrzygłaś na tym topie. Widzisz?